Moje top 3 cold brew na lato. Kawę musimy przygotować dzień wcześniej. Mielimy ziarna w ilości od Was zależnej, czy lubicie mocną lub słabszą. Zalewamy zimną wodą i odstawiamy najlepiej na 24 godziny do lodówki. Pierwsza opcja będzie dość słodka, lawendowe cold brew. By the way, polecam Wam te syropy z Giffarda. Używamy ich u siebie w lokalu, są to francuskie syropy lub likery robione z naturalnych składników. Bez porównania do Monina, a smakują nieziemsko. Przez sitko przelewamy naszą kawę i na top odrobina toniku dla kontrastu. Można też wycisnąć trochę cytryny. Następnie mój faworyt, kokosowe cold brew. Można dodać syrop kokosowy lub malibu. Ja zdecydowałam się na likier. Wlewamy naszą kawkę i na koniec wodę kokosową. Mieszamy i opcjonalnie można dodać wiórki kokosowe, które ja osobiście mogłabym jeść łyżką. Przepyszne. I ostatnia wersja też jest z alkoholem, ale w Lidlu znajdziecie bardzo dobrą wersję bezalkoholowego Aperola, Martinivibrante, więc idealnie się składa dla osób niepijących. Wlewamy 40 Aperola, naszą pyszną i zimną kawkę, slice pomarańczy i zalewamy tonikiem. Najbardziej wytrawna opcja, ale również pyszna. Podpasuje osobom lubiące espresso tonic. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich letnich pomysłów na napoje. I tutaj macie mój osobisty ranking tych cold brew. See ya!